Yo, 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 nagryweczka szybka, taka jak do kubeczka, nalana woda w gorący dzień, to jest ochłoda najlepsza, taki płyn, taka ciecz, co tam się znaleźć chce, a potem w człowieczym gardle, żeby dać trochę siły i orzeźwić i witaminy napędzić, niech tam robią dobre rozkminy w dobrej grze. Zobaczymy jeszcze się na następnej planszy, ludzie. Tam będzie dopiero w czystości, nie w brudzie życie. Poprzetykamy sobie kwiatami między palcami przerwy i będziemy latawcami bez przerwy fruwającymi po niebie. Tak, ja to widzę, taką przyszłość dla mnie i dla ciebie, brat i siostra. Będzie tutaj taka emocja wzniosła. To się nadaje do przekładu na 1000 bajek. Do braci Grimm albo Andersena to jest pewnie jak słynny, słynny teatr moskiewski. To jest coś, co bez kreski nad N się obejdzie. To jest Poznań, tak piszą to wszędzie. Tutaj ograniczenie 70, ale to jest marzenie dla naszej władzy, żebyśmy byli tacy nadzy i tacy przykładni, że przestrzegamy wszystkiego. Tak to marzy się władzy, kolego, chociaż nie ma czegoś takiego jak osobowa władza, to i tak nikogo przecież nie zdradza. Takie przekroczenie prędkości małe, tylko trzeba mieć oczy dookoła głowy, stary, nie oszalej, sprawdzaj, co tam jedzie, bo to może być spadająca gwiazda na niebie. I życzenie, proszę ciebie, masz jakieś gotowe? Bo ja nie wiem. Chyba wszystko mam, nie będę się prosił, man, o coś, czego nie potrzebuję. Jadę tam, gdzie mnie to niesie, czujesz? Teraz tutaj po piaszczystym zakręcie. Jadę teraz szybko, miej to na względzie, że mogę wypaść z drogi. Także wiesz, patrz pod swoje nogi, pieszy człowieku, żebym tam za sekund parę nie musiał się znaleźć i nie musiał cię za żalem, z żalem zbierać z gleby, bo to by było dopiero coś, co ani wtedy, ani potem, ani teraz się nie przydaje, więc nieraz nie wydaję pieniędzy, bo ich nie mam, a czasem odkładam trochę, to nie ściema, żeby móc sobie kupić coś. Czasem wpadnie jakiś szczęśliwy los, a czasem czarna karta, dwójeczka, pik i znowu zdarta gęba od niczego nie robienia, bo i tak to przecież prowadzi tylko do wyzwolenia materialnego. A co z duszą, kolego? Też trzeba pamiętać o tym, że są tam takie wzloty, które pozwolą na sterowanie myślami, między słowami.
Latamy sobie czarodziejskimi dywanami między państwami i miastami. Wysoko na niebie, tam sprawdź, czy nie ma już miejsca dla ciebie. Na takim dywanie pod chmurką. Ja tam patrzę i powiem krótko. Nie wybiera się tam żaden mój kolega ani ja, ale co? Nie mamy na to wpływu, jakie są wyroki tego z góry. Wiadomo, ej, czy te rury prowadzą do podziemi, czy nie? Co?